Cześć, siemanko, ja jestem SquiDo i witam bardzo serdecznie w sto ósmym odcinku naszej epickiej serii w sezonie drugim Dziennika z Minecraft, którego dzisiaj dzień epicki nastał, bo idziemy sobie do Endu na wyprawę. Nie wiem, czy jeszcze dziś, czy może jutro, bo trzeba się przygotować. Jak widzicie, jestem bardzo nieprzygotowany, a przydałoby się coś ogarnąć, coś porobić ciekawego, żeby być po prostu przygotowanym na nadejście smoka. Um, takie właśnie są plany. Strzały mi nie są potrzebne, ale tak łza gasta, ona jest bardzo potrzebna. No, poza tym to chyba wszystko mam. Weźmy sobie jeszcze te magma creamy do, mm, do, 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 do robienia um, mikstur. Tak samo te, te jajka też są do robienia mikstur. Coś tu jeszcze jest takiego potrzebnego do robienia mikstur? Chyba nie, chociaż te jaja sobie stąd weźmiemy, bo one tutaj nie powinny za bardzo być. Hmm, resztę rzeczy to chyba mam jednak w tej skrzyni <laughs> w alfie, bo alfa jest dla mnie dosyć ważnym właśnie ośrodkiem, w którym to będziemy testować różne rzeczy i przygotowywać się do tego wszystkiego. Tak, o łuku nie łun zapomnieć nie można. To też zabierzemy. I, i tak, Unbreaking jeden. Jeden stąd zabierzemy. W ogóle wszystko stąd zabierzemy. To nie powinno być takich ulepszonych rzeczy, bo, bo lepiej jest trzymać je w jednej skrzyni w alfie. A tam myślę, że będzie prościej, lepiej. Książka też się może przydać, zobaczymy, co z niej może wypadnąć ciekawego. Yy, wypaść. <laughs> Sorry, bo nie jestem tak za bardzo ogarnięty. Jak zwykle, ale epicki odcinek właśnie powstaje. Będziemy robić kolejne ciekawe rzeczy. Tam może nie. Muszę w końcu też ogarnąć do końca tutaj te, te rzeczy. Na przykład tutaj ten korytarz jeszcze, mam taki plan, żeby go oświetlić. Mm, jaja miałem zrobić, tak. Tak, zobaczcie, tutaj jeszcze są jakieś kurczaki pieczone. Uf, uf. No. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć, dobra, dziewięć staków jajek. Myślę, że to mi wystarczy. Mhm. No zdecydowanie mi to powinno wystarczyć. Tak mi się wydaje. Mięso z kurczaka, niech będzie mięso z kurczaka.
No i tyle. Możemy sobie lecieć do bazy alfa. Yy, szybciej jest jednak przez end. I szybciej jest bez kolejki, znaczy przez nether. I szybciej jest bez kolejki w netherze. Mm, bo niektórzy by chcieli robić kolejkę w netherze, ale po prostu uwierzcie mi, że szybciej jest się przejść niż jakieś kolejki robić. Tylko musisz tak szybko iść, o. I wtedy się szybciej idzie niż kolejką. Perły to chyba mam też w bazie alfa mm, i wszystko powinienem mieć w bazie alfa. Szkło, jakieś szkło właśnie łzy gasta, które są potrzebne. A właśnie nie wiem, ile trzeba tych zrobić. Um, jak to się w ogóle nazywa? Hmm. Kryształ kresu, o właśnie. Kryształ kresu. Ile ich trzeba w ogóle zrobić? Nie wiem, cztery, pięć, osiem? Nie wiem. To będę musiał sprawdzić. Bo też nie wiem, czy tyle łez znajdę. To jest właśnie też kolejne. Łzy yy, Gasta, nie? No to ja raczej tu ich nie mam. Albo mam tutaj. Albo w ogóle trzy, cztery się zebrały. Uff. Um, dobra, to teraz <laughs> sobie poszukam na internecie, ile trzeba tych łez Gasta. A w międzyczasie zrobimy sobie trochę może... Um, aha, to trzeba sfermentować. Jak to się fermentuje? Z grzybami jakoś. Dobra, to nieważne. To sobie tutaj to wrzucimy. O, nawet tutaj jest miejsce na to. Strzały się powoli kończą, ale kości nie. Trzeba będzie te kości zabrać i zrobić z nich, z niej porządek w alfie, bo tam mi brakuje dębów, a bym sobie zrobił z kości mączkę kostną i by było fajnie. Ale najpierw jakieś mikstury. O, na prędkość. Weźmy sobie tak ze dwie. Mm, Fire Resistance mi będzie nie jest potrzebny, ale no, na siłę na osiem minut. Na noktowizję jedną też. Na siłę, na, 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 na. Na, na życie mi jest potrzebna mikstura. Zapomniałem, jak się ją robi. I w ogóle z czego. O, magma creamy mamy. Ale dużo tych magma creamów mamy. Hmm, gdzie ja mam te butelki, nie? Od tego może zacznijmy. Trzy jak na razie chcę zrobić, także... Raz, dwa, trzy. Tutaj to wrzucamy. Yy, brodawka. Hmm, czy coś zmieniło? Czy coś zmieniło w alchemii? Bo czekaj, ja nie czaję za bardzo.
Tak to mi wygląda, że to trzeba to wsadzić, nie? Czyli, że co, że trzeba teraz wsadzać wszędzie Blaze Powder? Jak się cokolwiek robi, czy w ogóle wszystko zmienili, nie? Bo trochę ja tam nie rozumiem tego. Chyba jest. Tak, no jest. Nie no, dobra, jest ok. Um, teraz trzeba wsadzić kolejną tutaj rzecz. Mm. Nie wiem, czy to jest glowstone, gunpowder, może nie. Może melon? Na razie sprawdzam, ile trzeba tych kryształów kresu. Chwilka, bo tu mi nie pisze. <laughs> Hmm. Trzeba ustawić cztery kryształy na fontannie endu. Dobra, mamy fajnie, mamy cztery łzy gasta, więc sobie idziemy to zrobić jak na razie. Uff, to, to jest właśnie dobre. Nawet więcej byśmy sobie zabrali tego. O. Cztery, tak. Z tego zrobić tutaj, o, Blaze Powder. Jeszcze raz. Bo robimy oczy endu. Także cztery oczy endu. E, teraz szkło. Tutaj jest oczywiście, fajnie, że jest. I ustawiamy szkło w taki sposób. Ustawiamy oczy endu w taki sposób. I jeszcze łzy gasta w taki sposób. I mamy oto cztery e, ender kryształy, czy tam kryształy kresu. O, i, i tak, ender crystals, kryształy kresu. I jest fajnie, bo możemy już sobie z tego zrobić jakiś pożytek. A byłem jeszcze ciekawy jednej rzeczy, także sobie szybko pójdziemy to sprawdzić. Uwaga, tak się trochę rozpędzę i... A nie! Dobra, <laughs> naprawiłem błąd. Byłem ciekawy, co tutaj dostaniemy. Protection. Sweeping Edge. Eee, to jest coś z mieczem? Jakiś nowy upgrade? Czy, czy ja to już mam gdzieś? Nie, no tego nie mam. To jest chyba jakiś nowy, nie? Ale... Um, nie za bardzo go rozumiem. Natomiast no okej. Weźmy sobie te kurczaki. Hmm.
No cóż. Pododawali tego sporo. I się człowiek gubi. Taki, który po prostu nie jest tak na co dzień z tą grą, tylko cztery wersje do tyłu. No, bo tą serię miałem cztery wersje do tyłu. I teraz właśnie sprawdzam. Yy, potrzeba mi błyszczącego arbuza oczywiście. Także arbuzy, arbuzy tutaj odegrają kolejną epicką rolę. Robi się je chyba tak. A jeśli nie tak, to ze złotem. Ze złota się je robi w takim razie. Złoto. Samorodki złota. Hmm, ja nie mam złota. Ja nie mam złota przecież, ej. Bo całe złoto zużyłem na kolejkę i tory. Hmm. No i koniec. Koniec zabawy. Nie będzie mikstury życia. No trudno, trzeba będzie sobie jakoś radzić bez mikstury życia. A, a więc będzie trochę hardkorowo. Czekaj, są! Są gold nuggetsy, są! Wow, ale fart! Także będą mikstury życia. Dobra, teraz nie wiem, jak się to ustawiało. Nie wiem, czy tak jakoś... O! Tego nawet nie, nie zczaiłem, że tak można. O kurczę. Raz, dwa, trzy sobie zrobimy. E, żeby jakoś dużo tego nie robić, a jednak istotnie. To ze trzy takie arbuziki. E, myślę, że to jest dobra inwestycja i też nie, nie, nie zepsuję ich po prostu. Um, w sensie, że je dobrze wykorzystam, tak, tak mam nadzieję. Um, że dobrze teraz to robię, bo dawno się alchemią też nie zajmowałem. Ale chyba tak. No. Tak, i teraz jeszcze wrzucimy sobie do tego glowstone. W sumie alchemia jest bardzo fajna, tylko trzeba się na tym tak znać. Ciekawe, co by było, jakbym wrzucił tego redstone, nie? Czy by w ogóle zadziałało? Nie wiem. No tak, nie mam pojęcia na ten temat. Wolę nie próbować. Jest Instant Health dwójeczka, także epicko pięknie. Te wszystkie mikstury możemy sobie schować.
Um, no i więcej nam na razie nie trzeba. W ogóle te arbuzy też tutaj schowiemy. Niech sobie czekają na powtórne tam moje przyjście i wtedy będzie spoko. Z, z Westgasta możemy zrobić miksturę regeneracji, ale już tych Westgasta nie mam. Dlatego tyle właśnie co zrobiłem, to mi powinno wystarczyć. Z arbuzów tutaj może gdzieś wrzucimy. Gdzie ja mogę arbuzy wrzucić? Tutaj może na przykład. Kolejny stack, bo nie wiem po co mi one są potrzebne, a zajmują miejsce w ekwipunku, więc też nie. Mm, tak samo te butelki też nie są potrzebne. Gdzie tu je wrzucić? Czy ktoś może wie? Tutaj niech będą ze składnikami innymi. A, a my udajemy się teraz na stworzenie kolejnej rzeczy, która będzie nam bardzo, bardzo potrzebna. Bardzo potrzebna. Czyli klatę, której nie mam. Uh, unbreaking. To ja mam pomysł, jak to trochę naekspimy. <laughs> Wiadomo, gdzie i pójdziemy, co zrobimy. Także lecimy sobie tutaj. Yy, szkielety zaraz się powinny pojawić. Tylko trzeci level. Co prawda protection jakiegoś epickiego tam nie będzie. Zresztą w hełmie też nie mam. A hełm sobie zmienimy właśnie. Będzie inny. Super. Jeden szkielet wystarczył. O, tutaj mam jednego kotka. Prawdopodobnie to jest mruczek, ale ja tam nie pamiętam. <laughs> No. A swoją drogą jeden z moich widzów dał mi taki patent. E, podesłał ostatnim filmem. Muszę to sprawdzić, nie? Bo to jestem ciekaw. Gdzie tu mamy jakieś drewno? Tutaj mamy jakieś drewno. Także, e, także zaraz to sprawdzimy. E, że normalnie jak to niszczę drewno, to bym zniszczył tutaj całe. No nie? A podobno jak sobie wcisnę shifta, to niszczę po jednym bloku. Wow, stary! Ja ci bardzo dziękuję. Ja przecież miałem z tym problem przez cały ostatni tydzień. Także no, naprawdę dziękuję po prostu wszystkim widzom, którzy piszą komentarze, a szczególnie po prostu tej osobie, która mi o tym napisała, bo to naprawdę działa. To jest epicki patent i, i super. Cieszę się bardzo, że mam takich widzów. Także no, wielkie podziękowania ci składam.
Dobra, zobaczymy sobie, mm, co tam jeszcze w upgrade'ach słychać. Ten hełm wrzucimy, ojej. Ten hełm tutaj, a ten hełm tutaj. Bo ten hełm jest taki zupgrade'owany właśnie na walkę, a tamten jest taki bardziej użytkowy. Więc ten się nam bardziej przyda. No i wchodzimy sobie w książki. W książki, w które to na razie nie i to na razie nie. I tak, powinno być protection. Protection. Tu, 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 tu. No cóż, nie ma. Jeszcze sortowanko. Jeszcze się nie udało zebrać kolejnego protection, ani też kolejnego fortunę mamy dwójkę, nie? Nie wiem, po co mi ona. Bardziej bym wolał właśnie... Jest protection cztery, jest. I jest protection też trzy. Jestem właśnie ciekaw, ile by mnie kosztowało wsadzenie tam protekcji do tej, do tej klaty. Bo jednak by to było dobre. O ile nie dużo, to sobie poekspię. jedenaście, no to niedużo, to sobie to poekspię przed kolejnym odcinkiem. Um, I sobie to zrobimy właśnie. Myślę, że warto będzie. Tak, i jeszcze uzbroić się w strzały. Ale to i tak idziemy ekspić na te szkielety, więc trochę strzału i tak wypadnie. Także to jeszcze nie teraz. Mm, tą książkę tutaj zostawić. Ona się nie przyda. No i myślę, że te ogólnie no to jestem przygotowany. Może jeszcze jakieś bloki w pozostałe właśnie miejsca, które będę mieć wolne, to sobie wstawię. Um, I tyle. <laughs> I właśnie, właściwie to tyle. Także teraz tylko sobie trochę naekspić. jedenaście leveli. No dużo to nie jest. Tak będzie wyglądać moje najbliższe, nie wiem, pięć minut? Bo to chyba w pięć minut zdążę naekspić. Tak mi się właśnie wydaje. Hmm. Bo jedenaście leveli to przecież nie jest dużo. Pójdziemy sobie może jeszcze do farm zobaczyć, jak to tam wygląda. Co prawda z farm chyba nie ma expa. Patrz, patrzcie, piąty już, nie? A minęło co, dwie minuty? Dobra, to kończymy ten odcinek upgrade'em tej zbroi. Um, bo... Bo będziemy już mieli taką przeepicką.
Trochę właśnie mnie to mnie te hełmy martwią, że mam dwa różne hełmy, a nie mogę mieć takiego jednego epickiego. Po prostu nie mogę, bo to jest niemożliwe do zrobienia w Minecrafcie. Przynajmniej tak e, bez cheatowania. A właśnie byli tam tacy widzowie, którzy powiedzieli, a weź sobie zcheatuj e, ten hełm na Game Mode jeden, a później odrobisz expa, na przykład wyrzucisz expa, nie? Czy tam zginiesz i w ogóle, nie? No ale to nie byłoby do końca fair, nie? Skoro nie można mieć tego w Minecrafcie, no to nie można i tyle. Dlatego ja się muszę z tym pogodzić, że nie można mieć tak koks hełmu w Minecrafcie i tyle. No, niestety. Fajna jest ta ekspiarka, naprawdę. Mi się podoba, jak ją zrobiłem. <laughs> Nie no, tutaj naprawdę ona jest bardzo prosta, easy. Szkoda tylko, że te łuki wypadają. Trzeba będzie je do lawy wrzucać. No niestety, bo nie ma innego rozwiązania na to. Jeszcze tylko kilka szkieletów. Myślę, że z pięć. I będzie jedenasty level. Dawać expa. Jest dziesiąty. No, dawać dziesiąty. Dobra, może jeszcze ze trzy, cztery ziomki i będzie. Trochę nagrywam ten odcinek długo. A chodźmy sobie krowy wyzabijać, nie? Tu dużo tu jest krów? Czy nie? Ej, nie, tu jest, tu jest bardzo mało krów. Dobra, nie będziemy ich zabijać, niech sobie żyją. Bardzo ich tu mało jest. Ja myślałem, że tu jest dużo. Tu nie ma ich tak dużo. Nie chcą się teraz w dużej ilości właśnie spawnować. Jeszcze ze dwa. Akurat. Jeden, drugi. Ale czekaj, z tego jednego expa nie dostałem. Ach, dobra, jest. jedenasty level. Epicki level, który pozwoli mi na ulepszenie klaty na maksa. E, zrobimy też smoka, z niego też będzie trochę expa. A i, i naprawdę powinno być fajnie, zobaczcie.
Także w końcu, <laughs> w końcu znowu w pełnej zbroi e, SquiDo. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się znowu jutro. Komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.